Witam w moim trzecim poradniku z serii Zagrajmy w Minecraft. Znaleźliśmy kampana podróży i zmieniło się w tym, że zbudowałem swój pierwszy domek. Myślę, że wyszedł mi on wspaniale. Nie wiem, co jeszcze tutaj zrobić, może jakąś... No, piesek, wchódź. Proszę. W nowym update'cie zostało dodane coś takiego, że psy mogą przechodzić przez drzwi. A więc tak, pominę temat kuchni, więc tak, w kuchni myślę, że postawimy jakiś stolik oraz ławeczki, ale w tym odcinku zajmiemy się trochę o achievementach, sobie porozmawiamy oraz wyruszymy się w podróż tam, gdzie jeszcze nie byliśmy. Więc tak, to jest parter, tak można ująć. To jest pierwsze piętro, gdzie jest taki spichlerz można. I tak, tu mamy taką mini sypialnię, stworzone cztery łóżka, fotelik oczywiście dla psa, zbudowany specjalnie dla niego. Weźmy sobie przybory, do którego musimy wybra- wybrać się w wyprawę i stworzymy przy okazji sobie yy, kuchien, kuchnię, kuchnię, przepraszam za błędy w moim wymówieniu. A więc okej. Idziemy do naszej kuchni, tak, teraz się nie pomyliłem. Idziemy do kuchni i stworzymy sobie dwie tabliczki. Ok. I tak. Czwóreczka. Sorry, w domku muszę zmienić trochę, trochę mgłę. Tak, tu sobie zrobimy taki stoliczek. Ok. Tutaj stworzymy sobie... Odejdź, piesku. No, dobrze. Przepraszam, odejdź. Odejdź. Nie wlecz mi się tutaj. Don. I tutaj tak samo. Don. No i mamy tu stworzone. Tak. Wejdźmy na górę sobie po ciasteczko, które położymy w kuchni. Przepraszam, małe lagi. Okej, wracamy z powrotem. Bierzemy ciasteczko. Pies, nie pchaj się. Znowu małe lagi i wracam do was z powrotem. Chodź, piesek. Pójdziesz z nami. Więc tak, stawiamy ciasteczko. I tak, tu już można jeść swobodnie. A więc tak, pogadamy teraz o achievementach. Jest to tak, ja już tu pogenerowałem niektóre rzeczy. Więc tak, teraz stworzymy sobie sierp.
Sierp tworzymy w ten sposób. Przepraszam, więc sierp tworzymy w ten sposób. Tutaj i tak tutaj. Ok. Ta, pomyliło mi się z tym. Tak tworzymy sierp, przepraszam. Ok, jest tu achievement get, time to farm. Ok. Teraz przejdźmy do stworzenia kolejnego achievementu, czyli chleba. Nie mam pszenicy, więc wyruszamy w podróż na... nie wiem, którą stronę w ogóle, nie wiem. Kaktusy. Ok, kaktus zostaje. To zostaje, to zostaje. To zostaje. To zostaje, to zostaje. To zostaje, wszystko jest tutaj. Piesek, zostajesz niestety w domu, ponieważ nie chcę stracić kompana, więc zostajesz. No, stójże! No. To ruszamy w podróż. Ja sobie zmieniam grafikę na normala i ruszamy w podróż. Myślę, że ruszymy w podróż tam. O cholera. Co ja gadam? Idę. Tak, tutaj. Ja się wybieram. Bez tego, bez łódek żadnych. Tak, dobra. Dwie mi łódeczki wystarczą na pewno. W zupełności. Tak, dobra, to może być. Idziemy na górę po kompas, o którym też zapomniałem. Też byśmy nie doszli do domu. Tak, mam kompas i ruszamy w drogę. Na razie, piesku. Ruszam w drogę. Ustawię sobie jeszcze raz grafikę na normal, bo lekkie przecinki. Co ja robię? No i zwaliłem łódkę, nie. Dobra, ruszamy w drogę. Lecim. Nie mówcie, że to takie morze małe. Lecim tam. Żegnajcie. Nie, no i tak do was wrócę.
Tam, gdzie jeszcze nas nie było, lecimy. Nie chcę tu tych takiego morza ładnego tracić, więc płyniemy po nim. Tam jest ląd, więc płyniemy tędy. Mam trochę katar, może słyszycie, nie wiem, że się chusteczką wycieram. Tak, niestety. Ale płyniemy dalej. Trochę lagi są. Tak mi się zdaje. Będzie chyba na filmiku widać. Świat się generuje. O, lecimy teraz tam. Generuj się. Same piaskowce. Lecimy dalej w tamtą stronę. No i to jest oczywiście pierwsza część takiego kroku, żeby szukać inny świat, generować w ogóle. Więc tak, tu będę chyba musiał zrezygnować z mojej łódeczki. Zahamujemy? Tak. Okej, nie będę jej zostawiał, bo po co? Stworzę sobie kolejną łódkę zaraz. Zresztą w ogóle to nie jest zero drzew, że tu nie mogę w ogóle drzewa skopać, zniszczyć. O, weźmy sobie wełnę. I tak, pierwszy raz w życiu znalazłem różową owcę, więc mam kaktusa. Sorry, kolejny lag, kolejna pauza, zbliża się noc, więc się zabudujemy w jakiejś kryjówce, zrobimy sobie kryjówkę, ale niestety, że nie mam węgla, więc musimy jakoś przetrwać. Włączę sobie Peaceful za ten czas, gdy nie będę miał no węgla, nie wziąłem ze sobą Epic Fail normalnie, więc tak. Stworzymy sobie kryjówkę. Ja sobie włączę w Peaceful, zaraz wracam. Ok, już jestem, już mam Peaceful, więc możemy zacząć kopać. Sorki, kolejny katar znowu, znowu łapię za szczękę. Więc tak, ruszamy w drogę dalej. Teraz zmieniłem grafikę na far, jest trochę na, naprawdę bardziej, mniej przycina. Więc tak, ale tak jak sądziłem, dalej będzie morze, więc musimy wydobyć trochę łuda.
Okej. Kopiemy wood. Okej, tak. Mamy wood. Tworzymy crafting table. Nie będę teraz błędów robił. Okej. Crafting i stworzymy sobie dwie łódeczki. Zmieniamy grafikę na normal, tak jak już wcześniej. No i lecimy w drogę morzem. Myślę, że teraz morze będzie trochę dłuższe. Chociaż nie, tu się już nie zaczyna takie morze. Więc lecimy trochę dalej. No boż, mam dirt. O cholera, jakiś lag? Nie. Zdawało mi się tylko. Chodź tu, owca. Chodź, chodź, chodź. Ta seria taka, chodzi mi o to, że ten, ta podróż nie będzie trwało długo, tylko myślę, że tak jeszcze kolejny odcinek pod, popodróżujemy i już staramy się wrócić do domu. Tu mamy jakiś las. Tak więc yy, nie myślcie sobie, że ja będę robił takie kroniki podróżnika typu J J Joker, ponieważ on to zrobił na bodajże pięć odcinków i no, normalnie wspaniale mu to wyszło, ponieważ ile on ma subów, ile ja. To jest naprawdę różnica. Więc ta, tą, na tą serię taką kroniki, typu kroniki podróżnika, myślę, że stworzę na jakieś dwa trzy odcinki. O, ośmiornicę czy kałamarnicę? Nie wiem, ale tu stawiamy łódeczkę i ruszamy drogę. Ech. No, leć się. Pchaj. O. No i dobra. Lecim. Okej, już jestem. Małe problemy z mikrofonem. Lecimy w podróż dalej. Tam prosto.
O, jest trzcina. Trzcina jest. Pójdziemy pod tą trzcinę i zbierzemy. Tak, tak. Okej. Zbieramy trzcinę. Tutaj tak samo i tutaj tak samo. I lecimy dalej. Podróż. Tam. Nie wiem dokładnie, gdzie idę, ale wiem, że mam kompas i się nie zgubię. Haha. Nie sądziliście na to. Lecim na szczyt. Nie mówcie, że tu się już woda kończy. Lecim prosto. O cholera, znowu lag. Tak już jestem, sorry, kolejny lag. Więc już wracam do was ponownie. A więc ruszamy w drogę dalej. Ojej, co to było? A, no, jak zwykle. Tego myślę, że nie mogło było się spodziewać. <laughs> Śmieszne. Kałamarnice pływają, jest ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Więc tak, na warunki pogodowe, z tego co słyszałem, że dodali warunki pogodowe, w deszczu jest więcej ryb, a gdy creepera trafi burza, piorun, to creeper będzie mocniej kopał w ludzi, czyli inaczej wybuchał. Mocny będzie miał kop. Tak. Śmiesznie to wyglądało. O tak. Lecimy tam. Generusie. Więc tak. Tutaj w tym miejscu myślę, że zakończę pierwszy odcinek. Sorry, zmniejszę trochę rozdzielczość. Zmniej, tak, nie mogę się teraz wysłowić. Na ten odcinek to by było na tyle. Ja tutaj sobie stworzę taką małą chatkę, żeby wiedzieć, że w następnym odcinku mam tutaj być i od tego miejsca zacząć. Tak, to by było na tyle. A więc subskrybujcie, komentujcie. Nie będę plakatował, że jest żółty magiczny guziczek, ponieważ tak nie zrobię. Więc tak, subskrybujcie, komentujcie. No, pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do następnego odcinka.